Cześć wszystkim, tutaj Tajfun, sklep Cytadela ASG. Dziś po raz kolejny będzie to ICS. Jako że wszyscy już chyba wiecie, że jestem fanboyem ICS-a, jak dużo osób. Po raz kolejny ICS, powtórzę się. Tym razem będzie to platforma bardziej klasyczna niż ACR, bądź Masada, bądź Hera Arms, ale będzie to też dziwna wariacja M4. ICS, CPX, HOG, Tubular, SD, MTR. Standardowo. A tu mamy mały katalog ICS-a. O. Jest nowy? Jest nowy, już z Makarowem. O, Galilek. Papierologia, jak tu dla ICS-a, wydmuszka. Standardowo. Magazynek high cap nakręcany z dołu na około 300 kulek. Zapasowe bezpieczniki. Wycior. Oraz nasza rura z zaślepką. To jest seria CPX, czyli jedna z nowszych. Generalnie <laughs> front z rury. <laughs> W zestawie również są rozkładane przyrządy celownicze. Bodajże nie na wciśnij, tylko tak rozkładam. Spoko. No, nie można strzelać na leżąco z nich. Także no. Co do ICS-a, jest to system. Czekajcie chwilę, zaświecę sobie, czy to jest przykręcone tak na chama, czy... Tak, to jest przykręcone tak na chama. Te szyny generalnie można zdjąć i przekręcić w inne miejsce. To jest, powiedzmy... Myślę, że M-Locka w to dopasuje, także uznajmy, że to jest ICS-owy M-Lock z tłumikiem. I mamy lufę. 603 w tym przypadku. Tłumik fajny, na bardzo długim gwincie. Masywny, no idealnie dopasowany do frontu, wiadomo. Także jak ktoś sobie zmieni tłumik, to fajna część zamienna z tego będzie. Co do ICS-a. 3 kg od 70 do 79 cm. Generalnie za każdym razem jak biorę ICS-a, wciskam tutaj kolbę, tu jest z drugiej strony, z przodu. Regulację. Kolba też klasyczna, pięciopozycyjna. Stety, niestety selektor jednostronny i zrzut magazynka jednostronny. Za to dwustronna dźwignia przeładowania.
Hopek rotacyjny, metalowy, jak to w ICS-ie. Bardzo fajny, wyprofilowany chwyt pistoletowy. Mi się generalnie bardzo wygodnie go trzyma. No i wiadomo, laserem wypalone oznaczenia ICS-a seria CPX. Producent deklaruje około 360 FPS-ów, co za chwilę sprawdzimy. Seria CPX ma szybko wymienną sprężynę w gearboxie. Postaram się go wyciągnąć. Tarą, tu mamy, ale twardo siedzi. Hop. I szybka wymiana sprężyny. Drugą stronę składamy tak, jak wyciągnęliśmy. Ale no wiadomo, wtedy możemy wyciągnąć sobie komorę hopa. Tutaj mamy, jak działa kostka stykowa. Ładniutko to działa. Fajnie, bardzo sztywne, bardzo osiowe są ICS-y, idealne pod HPK. Także z tym się na pewno wiele osób zgodzi. No i montaż do zawieszenia też oznaczamy ICS Airsoft. Co prawda mniej oznaczeń, że to jest ICS niż specnie, że to specna, ale akurat. Montaż wciśnij kropek na kolbie. Generalnie przez te wszystkie przeloty na kolbie, to na przykład tutaj, tutaj, można się pokusić o przyciągnięcie zawieszenia. I tu bym na przykład zrobił pętelkę z paracordu, akurat w tym miejscu ciaśniejsza, byśmy mieli zawieszenie dwupunktowe. Ale dobra, nie o tym mowa. By dostać się do baterii, musimy odciągnąć kolbę. Opa, w ten sposób. Generalnie, tak jak widzieliście, musiałem tutaj wsunąć palucha i szarpnąć to do góry, dosyć ciężko to siedzi. W zestawie, wiadomo, były zapasowe bezpieczniki. Tutaj mamy bezpiecznik 30, więc tam była 30 i 35, albo 30 i 25. Małe samochodowe na każdej stacji benzynowej, w sklepie z elektroniką, w dyskoncie będą. Co prawda mała Tamiya, nie lubię małych Tami, ale te ICS-owe są dosyć fajnej jakości. Znaczy fajnej, w sensie są lepsze niż w Chińczykach, nie palą się tak szybko. Pojedynczy. Działa blowback, więc wiadomo, otworzy się klapka. Działa zwolnienie sprężyny, wiadomo, ICS. FPS-y, no dobra, schronujemy, wiadomo. Jeśli chodzi o ICS-a, producent nie myli się. Jedyne, kto może się pomylić, to prezenter, który źle przeczytał. Jeśli pomyliłem się o FPS-y wcześniej, to przepraszam.
Także chronujemy naszego Tajwańczyka. O, nie wejdzie w chronograf, a szkoda. 435, czyli to jest ta wersja 430, nie 460. Nie 360. Cóż za zaskoczenie, cały czas mamy 435. Kto by się spodziewał po ICS-ie? O, odchył 432. Weźmiemy na ciągłe. Skoczyło do 430. Znaczy stałe 430. Także <laughs> dobra, no co ja wam będę mówił? ICS ICS-em. Jest to dosyć niestandardowa wersja przez ten front. Generalnie ja bym te wszystkie szyny boczne wywalił z tego i bym miał taką rurkę do trzymania, bo to nawet fajnie, składnie się trzyma. Na Krzysia Kostę z C-clampem można strzelać. Bardzo ładne. Przyrządy celownicze w zestawie, fajnie otwierane. Tak. Bajerancko. Szkoda, że nie działa bolt catch jak w ACR-ze, ale to swoją drogą. I generalnie jeden z największych plusów tego ICS-a, ogólnie serii CPX, jest ciutkę tańsza. Za poprzednie ICS-y, które prezentowaliśmy, trzeba zapłacać w granicach 1600 zł. No wiadomo, promocja, inny sklep, to nawet za 1400 dorwiemy. Ta kosztuje 1350, czyli ją generalnie dorwiemy za tą cenę plus minus 200 zł. Wciąż jest to genialne wykonanie ICS-a. No, generalnie postaramy się w bliższym czasie zrecenzować, znaczy zrobić unboxing, taką powierzchowną reckę tych plastikowych ICS-ów za te 700-800 zł. No i być może je porównamy na przykład z Jakiem albo z Marsem. Także jeśli ktoś szuka ICS, akcesoriów do niego, innych replik, powiedziałbym, że tej koszulki, ale to nie, Lattermana, kuleczek do high-capa, ale kupcie Mida, to zapraszam do naszego sklepu stacjonarnego, jak i internetowego oraz śledzenia naszych mediów społecznościowych. Bye bongo!